dwudziestego siódmego lutego Władimir Putin podczas konferencji z rosyjskimi generałami wypowiedział słowa, które odbiły się głośnym echem na całym świecie. Mowa oczywiście o postawieniu w gotowości sił nuklearnych Rosji. Co ta informacja tak naprawdę znaczy dla świata? Czy to oznacza, że szykuje się wojna nuklearna? Czy może jednak był to zwykły blef i testowanie reakcji Zachodu przy jednoczesnym wzbudzaniu paniki? Broń jądrowa sama w sobie to potężne zagrożenie dla świata. Jej niszczycielska moc jest ogromna, co widać chociażby po wybuchach na Hiroshimie. Jednak w grze politycznej jeszcze skuteczniejsza jest jako argument leżący na stole. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się dziesięciu argumentom, dlaczego Putin nie może, albo wręcz nie chce użyć swoich sił nuklearnych. Informacja dla nowych widzów. Ta analiza jest jedną z wielu subiektywnych, przedstawiających jakąś konkretną perspektywę. Ma to na celu poddać refleksji twoje spojrzenie na świat, abyś mógł lub mogła wydostać się z pewnych baniek informacyjnych i wyciągnąć własne wnioski. Aby to zrobić skutecznie, warto znać dwie strony medalu, a nie karmić się tylko tą, która sieje powszechną panikę. Przykładowo, jeśli są na kanale odcinki o tym, że Polska to najlepszy lub najgorszy kraj na świecie, to nie oznacza to, że jest to prawda objawiona. Nie ma nawet obiektywnych narzędzi, żeby wydać taki osąd. Jest to po prostu szereg argumentów ukazujących pewną perspektywę, a pomiędzy tym, co najlepsze i tym, co najgorsze, jest oczywiście całe spektrum innych zjawisk, które ty sam, jako świadomy odbiorca i dobry obserwator, możesz wziąć pod uwagę. Dlatego, skoro w mediach jesteśmy głównie karmieni paniką o ataku na Polskę, o wojnie nuklearnej, warto dla własnego spokoju ducha poznać drugą perspektywę, za którą też mogą stać mocne argumenty. jeden. Putin nie decyduje w pojedynkę, bowiem kody nuklearne w Rosji leżą w rękach trzech osób. Władimir Putin, Siergiej Szojgu i Walerij Gierasimow, czyli odpowiednio prezydent, minister obrony narodowej i szef sztabu generalnego Federacji Rosyjskiej. To właśnie oni dysponują kodami nuklearnymi tego kraju, a do uruchomienia rakiet potrzebne jest zatwierdzenie procesu przez całą trójkę. Słowa o stanie gotowości natomiast nie są dosłownie ujęte w żadnym rosyjskim protokole, więc tak naprawdę niewiele znaczą dla generałów. Dlatego ciężko sobie wyobrazić sytuację, w której zdesperowany Putin pod wpływem impulsu podejmuje decyzję o odpaleniu rakiet.
Nawet jeśli jego stan psychiczny wskazywałby na brak zrównoważenia, to jego współpracownicy wciąż mają głos. Oczywiście może wydać im rozkaz, który następnie będzie rozpatrywany i dyskutowany. Jednak lepsze to niż oddanie przycisku zagłady w ręce tylko i wyłącznie jednej osoby, która w dodatku, według doniesień zachodniego wywiadu, przeżywa aktualnie ciężki moment pod względem stanu zdrowia i stabilności psychicznej. dwa. Celem Putina nie jest wojna światowa, tylko zdobycie Ukrainy, czyli odzyskanie utraconej trzydzieści lat temu strefy wpływów. Wojna nuklearna nie służy jego celom. Paul Herr, starszy wykładowca studiów globalnych na Uniwersytecie w Bostonie, argumentował, że prawdziwym celem Putina jest połknięcie Ukrainy i przywrócenie historycznej potęgi imperialnej Rosji. Jego celem nie jest doprowadzenie świata do wojny nuklearnej, powiedział Herr. Herr zinterpretował eskalację Putina jako reakcję na falę międzynarodowych nacisków i sankcji. Czuję, że to sugeruje, że Rosja jest popychana przez surowe sankcje i jedność Europy, powiedział Herr. Mamy oczywiście nadzieję, że Putin nadal będzie racjonalnym aktorem, dodał, przypominając, że wojna nuklearna jest przeciwieństwem tego, co chciał osiągnąć. trzy. Rosja ma ogromną przewagę liczebną nad ukraińskim wojskiem. Nie musi używać atomu, żeby wygrać. Nie ma powodu do tak brutalnych posunięć. Matthew Bunn, profesor w Harvard Kennedy School i były doradca Biura Polityki Naukowej i Technologicznej prezydenta Billa Clintona, początkowo powiedział: Myślę, że praktycznie nie ma szans na użycie broni jądrowej w sytuacji na Ukrainie. Głównym powodem, powiedział Bunn, jest to, że Stany Zjednoczone i ich sojusznicy z NATO dali jasno do zrozumienia, że nie wyślą wojsk na Ukrainę. Bez groźby interwencji wojskowej Putin nie ma powodu, by używać swojej broni jądrowej, zwłaszcza że Rosja ma oszałamiającą przewagę liczebną nad ukraińskim wojskiem. Dlatego dowódcy i państwa członkowskie NATO jak mantrę powtarzają, że nie będą interweniować na Ukrainę, wysyłając swoje jednostki. Ma to na celu uspokojenie Putina. cztery. Straszenie atomem to groźba nie tylko dla innych krajów, ale również dla obywateli Rosji. Ze wszystkich państw na świecie jedynie Stany Zjednoczone mają doświadczenie i były zdolne do zrzucenia broni nuklearnej na cywilów.
To powinno dać ludziom do myślenia, do czego Amerykanie są zdolni w obronie swoich interesów. Dlatego Putin, grożąc Zachodowi użyciem broni atomowej, kopie tak naprawdę grób dla Moskwy. Amerykanie nie będą się wahać, jeśli w jakikolwiek sposób ich interes będzie zagrożony. Zresztą nie tylko oni. Odpowiedzieć na nuklearne groźby można na różne sposoby. Albo studząc atmosferę, albo wręcz przeciwnie, przypominając Putinowi, że inne kraje też taką broń posiadają. Póki co są to takie zawody kulturystyczne na Instagramie. Liderzy państw prężą muskuły w mediach, może zrobią jakieś ćwiczenia i manewry, ale nic więcej. Do bezpośredniej konfrontacji jeszcze daleko. pięć. Wojna nuklearna jest nie na rękę Chinom. Chiny są mocarstwem, które aktualnie najmniej potrzebuje globalnego konfliktu. Tempo ich rozwoju gospodarczego i militarnego jest tak potężne, że z łatwością przeganiają Stany Zjednoczone. Globalny konflikt spowodowałby ogromne spowolnienie w chińskiej gospodarce, gdyż znaczną część swoich towarów po prostu eksportują. W sytuacji światowej wojny, zwłaszcza nuklearnej, Chińczycy tracą kontrahentów, kontrakty i przede wszystkim tracą tempo rozwoju. Ktoś może zapytać, co wspólnego z konfliktem mają Chiny? Dawniej rzeczywistość globalnej polityki była dość dychotomiczna. Liczył się głównie Związek Radziecki i U S A. Dziś natomiast Chiny stały się trzecim poważnym graczem na rynku. I ten poważny gracz póki co nie nakłada sankcji na Rosję, a wręcz potępia Zachód, że tak surowo się z Rosjanami rozlicza w kwestii gospodarczej. Nie można tego nazwać jeszcze sojuszem rosyjsko-chińskim, jednak można dostrzec tu pewne przesłanki ich współpracy. Nie bez powodu Putin rozpoczął inwazję dopiero po zakończeniu igrzysk w Pekinie. Putin liczy się ze zdaniem Xi Jinpinga, a jemu na wojnie nuklearnej nie zależy. Ostatnie doniesienia mówią nawet, że Chińczycy są gotowi być mediatorem w sprawie ukraińskiej, stawiając się tym samym w roli kraju niosącego pokój, kolejny pstryczek w nos dla U S A. sześć. Atom to as w rękawie Putina. Nie użyje go przy tak błahej okazji. Ta technologia zapewnia bezpieczeństwo przed inwazją na Rosję, bo to jedyne, co im pozostało. Wyłączając z potencjału militarnego Rosji broń atomową, to ich wojsko wcale nie prezentuje się jako światowy numer jeden. Sojusz NATO, Stany Zjednoczone same w sobie, a nawet Chiny, które przecież z Rosją graniczą na potężnej przestrzeni, mają równie dobre, o ile nie lepsze wojska.
Rosja ma potężne terytorium, niezagospodarowane połacie terenu stanowią naturalną fortyfikację obronną, ale to atom jest bronią w ręku tego hegemona. Nie ma zwyczajnie sensu z tej broni strzelać, jeśli nie stoi za tym żaden interes ani żadna chęć obrony przed inwazją. Widać to chociażby po żołnierzach, których wysłano na walki. W internecie można znaleźć masę nagrań z jeńcami rosyjskimi, którzy mają dosłownie po dwadzieścia lat i tłumaczą się, że przyjechali na ćwiczenia. Dowódcy rosyjscy musieli wiedzieć, kogo wysyłają na front. Widać więc, że skoro Putin nie chciał w cudzysłowie marnować swoich doświadczonych żołnierzy na walkę z Ukraińcami, to tym bardziej nie będzie rozrzutny w przypadku strzelania atomem. siedem. Traktaty, porozumienia i pozostałości po zimnej wojnie. Broń nuklearna jest skuteczniejsza jako straszak. Najważniejszym dokumentem jest traktat o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej, podpisany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przedłużony bezterminowo. Traktat wprowadził podział na państwa nuklearne i nienuklearne. Do pierwszej grupy zaliczono państwa, które dokonały próby jądrowej przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym rokiem, a więc Chiny, Francję, Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię i Związek Radziecki. Konkretna kategoria oznacza określony zakres praw i obowiązków. Mocarstwa nuklearne zwolniono z międzynarodowych kontroli, jednak zobowiązane zostały do nierozprzestrzeniania technologii broni jądrowej wśród państw nienuklearnych. Grupa państw nienuklearnych zrezygnowała z chęci posiadania broni nuklearnej oraz zadeklarowała wykorzystywanie energii jądrowej jedynie w celach pokojowych. Wszystkich sygnatariuszy obowiązuje wymiana informacji. Wyspecjalizowaną kontrolę nad pokojowym wykorzystaniem energii atomowej sprawuje utworzona w pięćdziesiątym siódmym roku Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej. Wśród prawie stu siedemdziesięciu członków skupia większość państw nuklearnych, poza Koreą Północną, która wystąpiła z agencji w dziewięćdziesiątym czwartym roku i intensywnie współpracuje z O N Z, przedstawiając swoje raporty Zgromadzeniu Ogólnemu O N Z oraz Radzie Bezpieczeństwa O N Z, choć nie posiada statusu agencji wyspecjalizowanej O N Z. Oczywiście traktaty te brzmią pięknie i wzniośle, jednak chodzi w nich o coś innego. W okresie zimnej wojny nastąpiło w pewnym momencie odejście od ideologicznego starcia pomiędzy mocarstwami, a rozpoczęła się efektywna współpraca gospodarcza.
Współczesny, mocno zglobalizowany świat spowodował, że gospodarki poszczególnych państw są od siebie bardziej zależne niż kiedykolwiek wcześniej. Idealnie obrazują to aktualne sankcje nakładane na Rosję i blokowanie jej dostępu do globalnych systemów finansowych. Współcześnie państwo działające w pojedynkę, bez jakichkolwiek współpracy międzynarodowych, byłoby odpowiednikiem Korei Północnej pod kątem dobrobytu. Dlatego zaczęto odchodzić od stawiania państwa w centrum i postanowiono tworzyć wielopaństwowe instytucje, unie, wspólnoty gospodarcze. Broń nuklearna stała się więc nie tylko synonimem statusu potęgi militarnej, ale dodatkowo gwarantowała dominację w regionie lub w swojej wspólnocie gospodarczej. Państwa niezdolne do osiągnięcia własnego arsenału nuklearnego stawały się członkami istniejących systemów bezpieczeństwa zbiorowego. Na naszych oczach dzieje się więc przekształcanie państw, jakie znaliśmy dawniej, we wspólnoty militarno-gospodarcze. Putin nie walczy o Ukrainę jako państwo, walczy o swoją strefę wpływów. osiem. Użycie broni jądrowej jest równoznaczne ze straceniem statusu prezydenta. Nie będzie czym rządzić. Wszystkie szlaki handlowe, systemy, miasta, organizacja, a w szczególności ludzie zostaną zbombardowane. Żeby mieć władzę, trzeba mieć czym rządzić. Użycie tak zabójczej broni może potencjalnie spowodować, że nie będzie Moskwy i pięknego Kremla. Nie mówiąc już o potężnych stratach w ludziach i odbudowie kraju, która będzie trwać dekadami. Ktoś może powiedzieć, że co ma wspólnego jedna taktyczna bomba wysłana przykładowo na Kijów z kompletną nuklearną zagładą? Patrząc krótkoterminowo, oczywiście niewiele. Jednak konflikt nuklearny może eskalować w nieświadomym kierunku. Jest takie powiedzenie odnośnie wojny, że dowódcy znają jej przebieg, dopóki nie padnie pierwszy strzał. Później już nic nie jest przewidywalne. Tym bardziej ma to odniesienie do użycia atomu. Wszyscy mają procedury postępowania i rzekomo są gotowi na różne scenariusze, lecz tak naprawdę to nikt nie wie, w którym kierunku mógłby pójść konflikt nuklearny. dziewięć. Ograniczona liczba bomb. Rozpoczęcie konfliktu nuklearnego byłoby błędem taktycznym ze strony Rosji. Dlaczego? Odpowiedzią jest potencjał nuklearny U S A. Mimo że oba kraje ilościowo dysponują podobną siłą ognia, to Stany Zjednoczone mają znacznie większy zasięg. Ale jak to? Przecież to Rosja rozciąga się przez pół świata.
Owszem, natomiast Stany mają swoje bazy wojskowe wszędzie dookoła. Azja, Europa, Hawaje, Alaska. Te wszystkie miejsca są zdolne do przeprowadzenia ataku na jedną, jedyną Rosję. Pomimo że Rosja jest ogromna, to ma tak naprawdę tylko miasta i poza tym bezkresne przestrzenie. Wystarczy zneutralizować te miasta, począwszy od Moskwy i Petersburga, oraz zająć się bazami wojskowymi i wielki kolos dosłownie upada. U S A natomiast stworzyła nuklearną sieć na całym świecie i zniszczenie jej potencjału jest o wiele trudniejsze. Wymaga ataku na kilku frontach, a ilość bomb jest ograniczona. dziesięć. Putin chce być zapamiętany jako wielki car. Jedyne, czego mu brakuje w życiu pełnym luksusów. Zastosowanie broni atomowej sprawi, że zostanie zapamiętany jako tchórz. Putin miał już pewnie w życiu wszystko prócz głośnej, bohaterskiej i zwycięskiej wojny, po której postawią mu kilka pomników na Placu Czerwonym. Podbój Ukrainy stał się dla niego idealną okazją, a przy okazji kreował swój wizerunek w Rosji jako obrońca uciśnionych i wielki mąż rosyjskiego stanu. Jeśli wygra zbrojnie na Ukrainie, a konflikt światowy nie wybuchnie, to jego cel zostanie osiągnięty. Za parę dekad Rosjanie zapomną o agresji i barbarzyństwie, a będą wspominać, z jakim wielkim poświęceniem Putin odzyskał utracone radzieckie ziemie. Tak samo jak my dziś wspominamy chociażby Napoleona, który też niejedno życie ludzkie ma na sumieniu. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu te argumenty ostudziły twoje obawy. Daj znać, które rzeczy uważasz za najmocniejsze i nie zapomnij odwiedzić nie wiem kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.